No i teraz idę do niego. On ma tak, jakby był obezwładniony, to tak jakby był na czyichś tak jakby usługach, ewentualnie takiego poddanego się.
Dobra, i o to mi chodziło. To są właśnie te uzależnienia. Do bezpiecznej przestrzeni. Stwórz sobie, Beatko, taką bardzo bezpieczną przestrzeń tam. Przywołuję tą istotę, która powoduje to, że Paweł jest uzależniony od ciebie. Przywołuję cię teraz. Zobacz, czy on ma w sobie akt własności.
Ma, ale nie jeden.
To do tej przestrzeni subtelnej tam przywołuję właściciela aktu własności Pawła. Przywołuję cię teraz na mocy wolnej woli. Proszę, przyjdź tam do nas do przestrzeni.
Nie jest to fajna moc, ale to jest moc stworzona przez niego chyba, bo to nie jest taki egregor, jakby to można było powiedzieć, ale to jest coś, co po prostu on się boi i on to sam stworzył.
Paweł, co to jest? Czego ty się boisz? Co stworzyłeś?
Wiesz co, ten chłopak całe życie jest samotny, całe życie jest taki poddany, taki, on sobie miejsca nie może znaleźć. On szuka, ale tak szuka i nie szuka i tak jakby nie mógł znaleźć tej drogi, którą właściwie powinien iść. Tak jakby mu, wiesz co, ktoś na te drogi takie kłody rzucał i on się tak, wiesz, ciągle przewraca, wstaje, przewraca, wstaje. Natomiast ciągle właśnie znów słyszę tą muzykę taką. On czasami nie był na jakimś koncercie, co było dużo ludzi, jakiś takim heavy metalowym albo coś takiego innego, ale takiego głębszego.
Pójdziemy za tym. Tylko mnie chodzi i za tą muzyką pójdziemy. Zaraz to zobaczymy. Czy to nie jest ta sama istota, która właśnie on ma
No bo gościu się wydaje, że to jest właśnie stamtąd przyciągnięte, dlatego się pytam.
Dobrze. To teraz ta przestrzeń jest, ty tą przestrzeń zrób jej klatkę stop, otwórz nową przestrzeń i niech ci się pokaże ta istota albo ta sytuacja z tą muzyką związana. Niech cię zaprowadzi, wejdź w to głębiej, jesteś niewidoczna, niewyczuwalna dla nikogo, idziesz za tą muzyką.
No jest tu coś takiego, tylko że tu jest całkiem tak jakby inna taka, to jest bardzo młody chłopak. Nie wiem ile on by, tak gdzieś do 20 lat góra, bardzo młody chłopak i tak jakby tutaj właśnie, bo tu jest takie, tutaj jest bardzo dużo ludzi, co ściąga te koszulki takie takie spocone, takie i tu jest przejęta ta jakby czysta jego energia, a po prostu narzucona ta taka brudna, fałszywa, taka zainfekowana.
17 mi przyszło. Dobrze. Czy coś jeszcze więcej widzisz? Czy ci się pokazuje jakiś byt pod tym?
Wiesz co, on to przejął od ludzi nie z tymi, co może był, tylko z tymi ludźmi, gdzie był dookoła. To była taka grupka ludzi bardzo źle się zachowujących, właśnie takich
Dobra.
trochę podpijających sobie, ale bardzo źle się zachowujących. Tutaj gdzieś jest to przebyte, tak jakby oddane.
Dobra, to teraz Beatka. Cofnijmy się do Pawła, zanim on pojedzie. Znajdź taki moment, kiedy będzie się szykował do tej drogi, kiedy ludzie go namówią, ci koledzy, że chce z nimi jechać, idziemy do niego, pokażemy mu efekty tego wszystkiego.
Tak, gdzieś on chyba każdy z tych chłopaków też to będzie miał takie jakieś dziwne zainfekowanie, bo oni potem tacy się stają jakoś uzależnieni właśnie.
Dobrze, ale najpierw idziemy do niego. Jeśli któraś z nich dusz wyrazi wolną wolę, żeby im też pomóc i ich cofnąć w regresji, to okej, jeżeli wyrażą wolną wolę, ale najpierw znajdź taki moment, zanim on w ogóle wyjedzie. Jak rozmawiają na ten temat,
No to jest w pokoju tutaj właściwie to Czy on ma pozwolenie? Nie, nie ma pozwolenia, bo tutaj już jest jako dorosła osoba, tylko tyle, że tylko tyle o ile jak dorosła. To było tyle, co miał te swoje lata. Takie, i to jest taki moment taki dla niego taki przełomowy, taki chwilę burzliwy, a potem się stało taki mało gadający.
Dobra. Widzisz go w tym pokoju. Paweł, witam.
No, jak
Paweł, witam. Witam się z tobą, piękna duszo. Przychodzę do ciebie z wielką miłością w sercu. Przychodzę do ciebie na twoją prośbę. Słuchaj, chcemy ci coś pokazać. Chcemy cię przed czymś ochronić. Jesteś młody. Chcesz pojechać na fajne wydarzenie, chcesz się pobawić z przyjaciółmi. Tam będzie bardzo zła energia, która cię skrzywdzi. Zrobi ci krzywdę. Potem będziesz nosił konsekwencje tego wyjazdu. Będziesz się z tym bardzo borykał. A ja chciałabym ci pomóc i ostrzec. Beatka, widzisz ją? Widzisz anioła? Ona ci pokaże, pokaż mu, Beatko, nie wiem, przez sen, w swoich oczach. Co się stanie, jak on pojedzie tam?
normalnie, poczekaj, pokażę mu to normalnie, bo bardzo bystry.
Dobrze. Widzisz?
Pokażę mu, jak to lata wśród ludzi i po prostu jak to się śmieje, że po prostu infekuje. To tak jakby ktoś specjalnie to, wiesz, robił. No i zobaczymy, czy będzie chciał coś takiego też przyjąć do swojego ciała. Dobra, obraz ma pokazany. Poczekaj, bo teraz myśli.
Paweł, chcemy twojego najlepszego, największego dobra.
Jaki
Nikt nie jest idealny, ale możemy uniknąć pewnych konsekwencji naszych decyzji. Jestem tu po to, żeby ci pomóc. Zobacz, jaki jesteś piękny, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Nie jedź tam. Widzisz, Paweł, jakie konsekwencje z tego wyjazdu? Nie jesteś świadomy tego, co się wydarzy. A teraz ty to widzisz, że ten twój wyjazd, jeden wyjazd, odmieni całe twoje życie. Będziesz zostawiany przez dziewczyny, będziesz sam, stracisz poczucie własnej wartości, nie potrafisz znaleźć swojego miejsca dla siebie. Proszę cię, nie jedź tam.
A tutaj ja z jednej strony się boję, co powiedzą chłopaki, więc może, bo tu ich jest taka grupka, ich jest chyba 4 czy 5, 5 chyba.
Zbierz ich razem.
No właśnie, i poczekaj, ja właśnie chcę pokazać, skoro się tak wstydzą czegoś takiego, to zobaczymy, czy lepiej będzie, jak będą się wstydzić tym jednym razem, czy po prostu będą mieli efekty na spore dość swoje życie, bo Paweł już nie jest taki młody też.
To ty rób, Beatko, swoje, ja będę do nich mówić.
32.
Dobra, zebrani są.
Witajcie, piękne dusze. Przychodzę do was z misją. Wiem, że każdy z was jest młody, każdy się chce cieszyć życiem, pragnie zabawy, ale nie ma tego w świadomości, co może przynieść, jakie konsekwencje może przynieść ze sobą właśnie ten wyjazd, na który chcecie tak bardzo jechać. Ten wyjazd odmieni wasze życie na zawsze. Przychodzę do was z przyszłości, żeby wam o tym powiedzieć i ostrzec. Z wielką miłością w sercu. Zależy to tylko i wyłącznie od waszej wolnej woli. My chcemy waszego najlepszego dobra. Ten wyjazd odbierze wam radość, dziewczyny, miłość, poczucie własnej wartości. Będziecie odrzucani, osamotnieni, ośmieszeni. To będą właśnie konsekwencje tego wyjazdu, który wydaje się niewinny. Zobaczcie, jak to wygląda. Jaka istota krąży tam nad wami, która się karmi tym wszystkim. Ona was odziera z tego wszystkiego. Prośbę mam, nie jedźcie tam. Zasługujecie na wszystko, co najpiękniejsze i najlepsze, na miłość, na wrażliwość. Jesteście wartościowi i cenni. Nie jedźcie tam.
A Boże, wiesz co, Gosia, to tak jakby było, jakby te osoby miały zdolność przetwarzania energii. Właśnie tak jakby te osoby, które za nimi były, umiały manipulować dosłownie energią ludzką.
Popstrykasz palcem, rozpływa się ta manipulacja, schowamy ich.
Inaczej wysysać, a właśnie dawać, a infekować.
Tak. Wy to widzicie teraz wszyscy? Pytam się was. Widzicie, co się dzieje, jak ktoś się karmi waszą energią? Jak zabiera wam wszystko, co wam niesie radość i szczęście? Przychodzimy po to, żeby was ostrzec. Nigdzie nie jedźcie. Zostańcie.
Co mówią?
Okej, przemyślenia są, a tu jest jakiś papierosek, tu sobie możecie wypalić.
Dla waszego większego dobra.
Nawet
Panowie, jeszcze nie jedna będzie taka impreza, piękna impreza, gdzie będziecie wszyscy się razem bawić, cieszyć.
to nie była jedna impreza, to była któraś tam z kolei, ale tak.
Tylko że ta jedna właśnie zaważyła na tym wszystkim. Dlatego tu jestem. Jeśli wyrażacie własną wolę, żeby zmienić losy swoje, nie pojechać tam, to proszę.
Dobra, poczekaj znów, idzie panorama, poczekaj, poczekaj chwilę. To są młode chłopaki, głupie chłopaki. Po prostu tak troszeczkę tak ustawieni w sensie takim fajnie będzie, bo i będzie, ale przyjadą mnie fajni, okej. No jeszcze chwilkę.
Dobrze.
Dobra, zasada jest jedna. Brakło biletów, nie ma biletów.
I cudnie, i pięknie, i żaden z nich nie jedzie.
No.
Cudnie, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Panowie, moc jest z wami.
Dobra, wychodzę stąd, bo już tutaj nie fajnie.
To zamknij, dobra, to zamknij tą przestrzeń i wracamy do Pawła, tam gdzie stoi.
Mhm.
I teraz, czy coś się zmieniło? Tej muzyki już nie słyszysz, ale czy ten akt własności dalej jest w nim?
Wiesz co, on nie ma tylko jednego aktu własności, on był na coś też i przekazany.
Dobrze, Paweł, to teraz tam, gdzie ty stoisz, do tej przestrzeni subtelnej, na mocy twojej wolnej woli, przyzywam właściciela tego, wszystkich aktów własności. Za wszystkimi stoi jeden. Przyzywam cię do nas, tam, do przestrzeni subtelnej. Proszę, przyjdź do nas.
Tak, cały czas się pokazuje właśnie jedna i ta sama postać, ciemna postać, ale ona jest w odległości, ona nie jest blisko.
Dobrze, jak masz na imię, z kim mamy do czynienia? Powiedz nam, proszę.
No, ten, który zawłada sercem, ten, który zawłada mocą, ten, który zawłada wszystkim, a przede wszystkim umysłem.
Dobrze.
Masz myśleć tak, jak ja ci każę.
Paweł, na mocy twojej wolnej woli masz przywołać wszystkie akty, wszystkie akty własności, wszystkie kopie aktów, kopie kopii, wszystkie, które są schowane, ukryte, wszystkie. Beatka si zrobi siatkę ze złota, przeciągnie na odległość tą istotę i wyciągnie wszystkie twoje akty własności. Teraz.
No, żeby tylko akty własności. Tutaj są popodpisane, cyrograf jest jeden, widzę, tutaj jest tak samo.
Cały czas tą samą istotą.
Tak. Tutaj jest takie mierzenie się ze swoim szczęściem, mierzenie się ze swoim życiem, dawanie tego życia, odbieranie tego życia. Mhm. To jest taka sytuacja takiej niepewności i znów tu idzie jakieś uzależnienie.
Beatka, zamknij tą przestrzeń, otwórz nową i cofnij się do pierwszego momentu, obojętnie w którym to było wcieleniu i na planecie, gdzie Paweł oddał się tej istocie. Pierwszy jego kontakt z tą istotą.